Jak już chyba wszyscy wiedzą i brat Bartłomiej również to od tego rozpoczął nasze nabożeństwo, mamy dzisiaj święto Zmartwychwstania Pańskiego. Wspominamy jedno z najważniejszych świąt chrześcijańskich, pamiątkę tego, co uczynił Jezus Chrystus, który umarł, ale zmartwychwstał i żyje. I dzisiaj może mieć relację z każdym z nas. I kochani, to nie tylko wspomnienie cudu sprzed dwóch tysięcy lat, ale żywa prawda, która zmienia wszystko. Która mówi, że Jezus pokonał śmierć, która mówi, że Jezus pokonał piekło, On pokonał grzech. I to jest wspaniała prawda. Amen. I kochani, dzisiaj zapraszam was do pochylenia się nad bardzo znanym tekstem Ewangelii, wgłębienia się w tą historię, bo przecież nie będę czytał jednego fragmentu, ale wybrałem fragment z Ewangelii Łukasza, który właśnie o tym mówi. I chciałbym, abyśmy wyciągnęli z tej historii, chciałbym zachęcić nas do tego, abyśmy wyciągnęli z tej historii świeże lekcje, jakąś nową naukę, może sobie coś uzmysłowili na nogo, na nowo i bardziej będzie to raczej wezwanie do refleksji niż jakiś wykład czy kazanie. I chciałbym też, żebyśmy zmierzyli się z pytaniem, które padło z ust aniołów do kobiet przy grobie. Bo to nie było tylko pytanie do nich, ale wierzę, że jest to pytanie również dla każdego z nas, do mnie i do ciebie. Jakie to pytanie? Odnajdziemy je w Ewangelii. Otwórzmy sobie, jeśli macie Biblię, Ewangelię Łukasza, dwudziesty czwarty rozdział i przeczytam pierwsze dwanaście wersetów. Natomiast pierwszego dnia tygodnia ledwie zaczęło świtać, kobiety przyszły do grobowca, niosąc wcześniej przygotowane wonności. Kamień zamykający wejście zastały jednak odsunięty, a po wejściu do środka nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy już nie wiedziały, co począć, oto nagle stanęli przy nich dwaj mężczyźni w połyskujących szatach. One, zdjęte strachem, pochyliły twarze ku ziemi i wówczas padły słowa: dlaczego szukacie żywego wśród umarłych? Nie ma go tu, on zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, co wam powiedział jeszcze w Galilei, że Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzesznych ludzi, zostać ukrzyżowany i trzeciego dnia zmartwychwstać. Wtedy przypomniały sobie jego słowa. A po powrocie od grobowca doniosły o tym jedenastu oraz całej reszcie. Były to Maria Magdalena i Joanna, Maria matka Jakuba oraz pozostałe wraz z nimi. Opowiadały one o tym apostołom. Słowa te jednak brzmiały w ich uszach jak niedorzeczność. Nie wierzyli tym kobietom. Piotr natomiast wstał i pobiegł do grobowca. Tam nachylił się, zajrzał do środka, zobaczył tylko wstęgi płótna i odszedł do siebie, zdumiony tym, co zaszło.
Chciałbym zachęcić nas do tego, abyśmy na chwilę wniknęli w tą historię. Wyobrazili sobie ten poranek i tą sytuację, w której były te kobiety. Jest jeszcze ciemno. Pierwsze światło dopiero zaczyna gdzieś tam się pojawiać. Wschód słońca ledwo rozświetla niebo. Ulice są puste, powietrze pewnie chłodne, jak to o poranku. I do grobu wcześnie ran, rano zdążają kobiety, które, które jeszcze niedawno obserwowały, jak ich mistrz, jak ich nauczyciel cierpiał, jak został zabity. Pewnie nie rozmawiają za wiele. Każda niesie jakieś wonności, olejki, ale w sercu, w sercu mają żal. Ich największa nadzieja została brutalnie ukrzyżowana. Jezus, który uzdrawiał, który przebaczał, który mówił z autorytetem, nie żyje. Umarł jak przestępca na krzyżu. Nie tak to przecież miało wyglądać. Nie tego się spodziewały. Ich nadzieje i oczekiwania umarły. Ale one nadal chcą Go uhonorować. Wiernie idą, aby namaścić ciało, bez radości, ale z troski, z miłości, z poczucia obowiązku może, bez wiary w cud, ale z przywiązaniem do, do Jezusa. I tutaj rodzi się pytanie. Pierwsza lekcja, którą, która do mnie trafiła. Co robisz, gdy twoje oczekiwania duchowe zderzają się z pustką? Co robisz, gdy twoje oczekiwania zderzają się z całkowicie odmienną rzeczywistością? Kiedy się modlisz, a odpowiedzi brak. Kiedy wiedzisz, widzisz, że wszystko wokół ciebie krzyczy, że jest za późno. Kiedy służysz Bogu, ale nie widzisz owoców. Kiedy modlisz się o ludzi, o zbawienie może bliskich, ale nic się nie dzieje. Dużo pytań dzisiaj będę zadawał i pozostawał je bez odpowiedzi, abyśmy mogli sobie na nie sami odpowiadać. Kiedy kobiety wchodzą do grobu z tymi olejkami, jak tu czytaliśmy, i wonnościami, spodziewają się martwego Jezusa, a tam, tam nie ma nawet Jego ciała. Tak jakby wspomnienia nawet po nadziei zniknęły. Ile razy my również przychodzimy do Boga z założeniem, że coś już się skończyło. Że nasze życie, że nasza rodzina, że nasza wiara, że nasze małżeństwo, cokolwiek, co przychodzi nam do głowy, są już w tak zwanym grobie. Ile razy tracimy nadzieję? Czy w swoim życiu doświadczasz żywego, pełnego mocy Jezusa, czy tylko wspominasz tego dawnego, tego historycznego? Czy może wspominasz tylko dzieła, które kiedyś Jezus uczynił, ale nie masz swojego, swojego osobistego przeżycia z Jezusem?
I przychodzą te kobiety, są nie dość, że przygnębione, to teraz jeszcze zakłopotane i zmartwione, co się ciało, stało z ciałem Jezusa. Nie wiedzą, co uczynić. I tam właśnie, tam właśnie w tym miejscu, w tym miejscu zakłopotania, smutku i pustki przychodzi Boży głos. Tam w tym miejscu, zamiast w miejscu zawiedzionych oczekiwań, pada to przebudzeniowe pytanie: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Kochani, bardzo często właśnie w tym miejscu rozczarowania, smutku i pustki Bóg do nas przemawia. Bóg właśnie w takich momentach często chce do nas mówić. Ja tego doświadczyłem. Wiem, że wielu z was również tego doświadczyło. Bóg chce się spotkać z nami również w naszym dołku, w naszej dolinie. I w tej wielkanocnej historii anioł pyta kobiet, dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Powtarza to pytanie. To pytanie nie miało być może z wyrzutem. To była taka łagodna konfrontacja, przypomnienie, przecież On żyje. On zapowiedział to przecież wielokrotnie. Dlaczego więc szukacie Go tam, gdzie Go nie ma? I tak jak powiedziałem na początku, wierzę, że jest to pytanie do każdego z nas. Co to dla nas znaczy, że szukamy życia czy żyjącego w miejscu, gdzie go nie ma? Kiedy, kochani, w naszych sercach zaczyna rodzić się niewiara, kiedy zaczyna gościć zwątpienie, to wiecie, co robimy? Kierujemy się ku martwym miejscom, ku martwym rozwiązaniom, które przynoszą śmierć, które nie przynoszą życia, które uśmiercają naszą nadzieję. I co my wtedy robimy? I chciałbym przytoczyć tutaj takie trzy rzeczy, które często właśnie mają miejsce w naszym życiu chrześcijańskim, kiedy właśnie pojawia się niewiara i zwątpienie. Po pierwsze, wpadamy w pułapkę religijności. Jakże łatwo jest popaść w rytuały bez życia. Chodzimy do kościoła, ale nie spotykamy się z Jezusem. Praktykujemy chrześcijaństwo, ale gubimy gdzieś po drodze samego Jezusa Chrystusa i bezpośrednią, bliską relację z Nim. Czy Jezus żyje w mojej i Twojej codzienności? W modlitwie, w relacjach, w przebaczeniu, w radości? Zobaczcie, jak łatwo nam robić pewne rzeczy z przyzwyczajenia i wpadać w tą pułapkę religijności. Ale nie róbmy tego, kochani.
Więc to jest pierwsza rzecz, którą robimy. Druga rzecz, którą robimy, szukamy życia, odświeżenia w miejscach, które niosą śmierć. Szukamy spełnienia i pokoju poza Jezusem. To znaczy uciekamy w rzeczy, które nie dają nam życia. To może być rozrywka, to może być materializm, to może być uzależnienie, to mogą być toksyczne relacje. Poszukujemy często spełnienia w karierze, hobby czy w relacjach innych niż w Jezusie. Ludzie w świecie robią to cały, cały, cały czas. Nawet ci, którzy szukają, często zanim znajdą tą właściwą, jedyną, absolutną prawdę, często przechodzą przez wiele rzeczy, których muszą się tak trochę sparzyć. I szukają, ale szukają i kto szuka wytrwale, ten znajduje. Ale my wierzący też czasami tak robimy. Zamiast przybliżyć się do Boga w sytuacji, kiedy czegoś nam brakuje, kiedy potrzebujemy Go bardziej, to my czasami się dystansujemy, czasami zaczynamy zajmować się czymś innym, szukamy ukojenia w tym, co daje świat, a potem wracamy do Boga z pytaniem, dlaczego czuję się martwy duchowo? Dlaczego jestem słaby? Oto odpowiedź. Poszukamy tam, gdzie nie ma życia. Czasami wracamy do tego, z czego wyszliśmy. Czasami skupiamy się za bardzo na, na tych rzeczach, które daje świat, a za mało na tym, co daje Bóg. I brakuje nam wytrwałości. To jest druga rzecz, kochani, którą robimy, kiedy, kiedy właśnie pozwalamy, aby niewiara, aby zwątpienie gościło w naszych sercach. I po trzecie, i to również, myślę, robimy nagminnie, szukamy Jezusa w naszych dawnych przeżyciach. To nie jest źle wspominać to, co Chrystus uczynił dla nas. Przypominać sobie świadectwa, to buduje naszą wiarę. Ale kochani, my nie możemy trwać we wspomnieniach, duchowych uniesieniach. Nie możemy tylko trwać w tej przeszłości, zamiast doświadczać Boga tu i teraz. Odwołujemy się do dawnych świadectw, do cudów, co kiedyś się wydarzyło w naszym życiu. I tak jakby nie pozwalamy Bogu mówić i działać do nas teraz na nowo. Wprowadzać w nas w nowe rzeczy. Ale kochani, nie możemy ciągle żyć przeszłością. Nie możemy ciągle wspominać, że kiedyś było fajnie. O, pamiętam, jak się nawróciłem. O, pamiętam, jak zostałem ochrzczony Duchem Świętym. Pamiętam, jak wchodziłem do wody, zostałem zanurzony i to było wspaniałe przeżycie. I minęło trzydzieści lat, a ty dalej tym żyjesz. A przecież powinieneś mieć wiele nowych, świeżych, namacalnych spotkań z Bogiem. A przede wszystkim namacalną, realną, bliską relację z Nim. Pewność Bożej obecności w moim życiu. Pozwólcie, że zadam sobie i wam pytanie. Kiedy ostatnio coś przeżyłeś z Bogiem? Kiedy ostatnio? Kiedy usłyszałeś Boży głos?
To ważne pytania. Albo kiedy Duch Święty coś ci pokazał w Piśmie Świętym? Przecież czytamy Pismo Święte na co dzień, prawda? I Duch Święty chce do nas mówić, tylko czy Mu pozwalamy? Czy znajdziemy czas, żeby chcieć usłyszeć? Czy tylko, co dzisiaj jest środa, szesnasty rozdział, dobra, i do pracy. Albo do łóżka, jak czytamy wieczorem. Ale kochani, czasami tkwimy w starych przekonaniach, w naszych lękach, wyobrażeniach Boga i nie pozwalamy Mu działać w naszym życiu na nowo. Nie, nie pozwalamy Mu wprowadzić nas w nową duchową prawdę. I nie potrafimy zobaczyć Go takim, jakim jest i jakim maluje Go Pismo Święte. Dlatego, że kiedy pojawia się zwątpienie i niewiara, wtedy okoliczności zaczynają nam mówić, yy, próbować zdobyć naszą uwagę. Jeżeli my nie wracamy do Słowa Bożego, to zaczynamy chodzić w kłamstwie, a to jest cel szatana, abyśmy nie chodzili w prawdzie, ale chodzili w kłamstwie. I wtedy nie możemy już słyszeć od Ducha Świętego, bo zamykamy się. Ale bracia i siostry, zmartwychwstały Pan Jezus Chrystus chce nas prowadzić dalej. On chce mówić do nas tu i teraz. On ma świeże, nowe rzeczy dla nas dzisiaj. Amen. Dlatego, kochani, nie szukajmy Go tam, gdzie już Go nie ma. Pomyślmy o tym. <clears throat> Czy czasami nie jest tak, że próbujemy znaleźć życie właśnie w martwej formie religii, w pustych przyjemnościach, w sentymentalnych wspomnieniach, zamiast zaufać Duchowi Świętemu, który chce tchnąć nowe życie bezpośrednio w nasze serca. On chce to uczynić do ciebie dzisiaj. On chce, abyś przeżył swoje kolejne może zmartwychwstanie. On chce dotknąć ciebie mocą, bo apostoł Paweł mówi, że ta sama moc, która pobudziła Chrystusa do zmartwych, wzbudziła Go z martwych, jest dostępna dla tych, którzy idą za Nim. To jest niesamowite, kochani. I On chce ciebie ożywić. Zastanów się dzisiaj, drogi bracie, droga siostro, w jakiej dziedzinie twojego życia potrzebujesz na nowo otworzyć się na działanie Ducha Świętego. W jakiej dziedzinie życia potrzebujesz na nowo się otworzyć? Ale wróćmy jeszcze do naszej historii. Wersety sześć osiem mówią to, co powiedzieli aniołowie. I oni mówią do tych kobiet, potem jak zadali im pytanie, nie ma go tu, ale zmartwychwstał. Wspomnijcie, jak wam mówił. Wspomnijcie to, co on wam mówił.
Wiecie, problemem nie był brak informacji. A dzisiaj mamy nadmiar informacji. Wszelkie informacje są bardzo łatwo dostępne. Internet, sztuczna inteligencja, aplikacje. Mamy sporo informacji. Więc, ale nawet wtedy to nie był problem z brakiem informacji, ponieważ one niejednokrotnie słyszały, a na pewno też znały pisma, które zapowiadały Chrystusa. Ale wiecie, z czym był problem? Z problem z pamięcią i problem z wiarą. Albo przede wszystkim problem z wiarą. I ze złymi oczekiwaniami, o, kim, o czym mówiłem wcześniej. Jakie to może mieć zastosowanie dla nas? Czy może zapomniałeś to, co Jezus do ciebie powiedział? Czy może zapominasz o tym, co Bóg ci obiecuje w Słowie Bożym? Czy może kiedyś ktoś miał do ciebie proroctwo albo jakąś wizję, słowo, ale ty masz problem z tym, aby temu ufać, no bo przecież nie wiesz, czy to się wypełni. A tyle, a Słowo Boże? Czyż nie wiele mówi o tym, co się wydarzy, o tym, kim jest Bóg, o tym, jak On działa? Kochani, ja wierzę, że my nie potrzebujemy nowego objawienia, ale potrzebujemy przypomnienia tego, co już wiemy. Co mówi Pismo Święte? Że Bóg jest z tobą, nie lękaj się. Co mu jeszcze? Że Bóg daje pokój, który przewyższa wszelki rozum i On będzie strzegł naszych serc i myśli. Pismo Święte mówi, że Bóg współdziała ku dobremu. Pismo Święte mówi, że Pan jest blisko złamanych, że wybawia przygnębionych. To są Boże obietnice. I my możemy stanąć na gruncie Słowa Bożego i przyjąć to wiarą do swojego życia. Przez wiarę musimy to przyjąć, kochani. I to wymaga zaufania, to wymaga odwagi, to wymaga posłuszeństwa. Kochani, przypomnijmy sobie obietnicę. Przypomnij sobie Boże obietnicę, kiedy twoje serce zaczyna wątpić. Zasięgnij właśnie do tych świadectw, które masz, ale potem poszukaj świeżego Bożego dotyku. Poświęć czas, aby przybliżyć się do Boga, aby otrzymać coś nowego. A co myślicie o uczniach? Uczniowie, czyż oni nie powinni być jeszcze krok dalej? Czyż oni nie chodzili z Jezusem codziennie przez trzy lata, słuchali, widzieli tyle cudów? A gdy kobiety przychodzą i dzielą się tą informacją z nimi, to oni mówią, że to bajki. Nie dali im wiary. A Piotr biegnie, patrzy, pusty grób i co robi? Jest zdumiony i odchodzi. Dalej nie wierzy.
I tak sobie pomyślałem, bracia i siostry, ile razy my słyszymy Słowo Boże, ale traktujemy je jako tylko piękne idee. Takie, wiecie, wzniosłe prawdy, ale nie życiodajne prawdy, które mają moc zmieniać nasze życie. Mówimy o kazaniach, o piękne kazanie. No i co z tego? No często nic. Bo wracamy do domu i zapominamy, nie mówiąc o tym, żeby wprowadzać w życie. Ile ludzi przychodzi w niedzielę do kościoła i wraca jak Piotr, zdumiony, ale nie przemieniony. Zdumiony, ale nie przemieniony. Czasami nie podejmujemy decyzji zmiany. Czasami mamy problem z wiarą i zaufaniem, tak jak kobiety wtedy, jak apostołowie. Ale Pan Bóg chce ciebie dotknąć również dzisiaj. Amen. On chce mówić do nas codziennie. On chce mówić do nas na każdym naszym spotkaniu, bo gdzie jesteśmy zebrani w imieniu Jezusa Chrystusa, On jest pomiędzy nami. Amen. I podsumowując, zadajmy sobie pytanie, czy my nie bywamy często jak te kobiety, jak uczniowie. Czy my jesteśmy od nich lepsi? Niby wierzymy, ale często nie spodziewamy się cudu. Chodzimy do grobu z wonnościami, z tymi olejkami. Sięgamy wstecz, zamiast wyjść na spotkanie żyjącego. Dlaczego tak jest? Dlatego, że nieraz się zawodzimy. Dlatego, że czasami nie widzimy, widzimy spełnienia naszych modlitw, tego, o co się modlimy. Modlimy się, ale bez oczekiwania, bez wiary, że Bóg naprawdę odpowie. Czytamy Pismo Święte, bracia i siostry, ale nie spodziewamy się, że Duch Święty do nas przemówi. Z jednej strony tego pragniemy, może nawet jeździmy na konferencje, śledzimy naszych ulubionych mówców na YouTubie i chcemy z jednej strony mieć taką relację, a z drugiej strony tylko ich podziwiamy, a sami, sami nie potrafimy, bo nie spodziewamy się, że Duch Święty do nas może mówić poprzez Słowo, że On chce do nas mówić codziennie. Chodzimy do kościoła, ale może czasami traktujemy to bardziej jako obowiązek niż jako żywe spotkanie z Bogiem. I myślimy sobie, ach, wieczór w tygodniu, zostanę w domu, bo w niedzielę raczej chodzimy. Ale to nie chodzi o obowiązek, ale chodzi o spotkanie z żywym Bogiem, który jest szczególnie obecny tam, gdzie zbiera się Kościół, gdzie zbiera się ciało Chrystusa, kochani. Wiecie, to jest taki dramat wiary, która przestała się spodziewać. Wiary, która nosi ze sobą wonności do martwego Chrystusa, zamiast przyjść gotowa na spotkanie z żywym Panem.
Takie lekcje, takie lekcje, takie refleksje towarzyszyły mi, kiedy czytałem ten fragment. I tym się z wami dzielę. Wiecie, kiedy mamy taką wiarę właśnie, albo właściwie niewiarę, to trochę staje się to jak taki rytuał pogrzebowy. Nosimy w sobie rozczarowania, jakieś pogrzebane modlitwy, jakieś utracone nadzieje i szukamy Jezusa w miejscach, których Go nie ma. Nie idziemy po świeżą obecność. A kiedy Bóg przemawia do nas przez Słowo, a kiedy Bóg mówi do nas przez świadectwa innych ludzi, a kiedy Bóg mówi do nas przez okoliczności, to my mamy problem to zobaczyć. Ktoś kiedyś napisał takie piękne słowa i zacytuję je wam. To jest właściwie pytanie. Czy twoje chrześcijaństwo nie przypomina czasem wizyty przy grobie? To znaczy odwiedzasz wspomnienie, ale nie spotykasz się z osobą. Piękne, prawda? Dla mnie to takie bardzo głębokie. To znaczy trwasz w religijnych formach, ale bez żywego oczekiwania, że Bóg działa tu i teraz. Czyż nie tego pragniemy? Czyż nie tego chcemy szukać? Czyż nie tego chcemy więcej, bracia i siostry? Tego pragniemy więcej, ale nie jesteśmy w stanie tego zrobić, jeżeli nie zaczniemy od podstaw, nie wrócimy do pierwszej miłości do naszego Boga, nie zaczniemy angażować naszej siły, naszej mocy, naszej duszy, ciała i całości, aby poznawać Pana. Tego się nie da zrobić na pół gwizdka, tego się nie da zrobić zaocznie, tego nie da się zrobić, będąc cały czas jedną nogą w świecie, tego się nie da zrobić, będąc cały czas w jedną nogą w grzechu. Nie da się tego zrobić, kochani. Z jednej strony pragniemy, ale z drugiej nie chcemy czegoś odpuścić. I dzisiaj Słowo Boże mówi, nie siedź, nie szukaj tam w tym grobie martwych rzeczy, ale szukaj żywego Chrystusa, który chce do ciebie mówić. Tylko czy znajdzie wiarę? Co Jezus mówił, kiedy chodził? Czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę, gdy wróci? I kochani, chciałbym pobudzić nas na nowo do wiary dzisiaj. Do wiary, że Bóg nadal ma moc. Że Bóg nadal może nas przeprowadzić przez różne doświadczenia i trudności. I tu nie chodzi o jakieś formy, tradycje, ale chodzi o relacje. Bo przecież Jezus żyje, amen. Jezus nie potrzebuje naszego upiększania w grobie, naszych wonności, naszych olejków, ale On chce być uwielbiony w naszym życiu. I pyta dzisiaj ciebie, dlaczego szukasz mnie w przeszłości? Dlaczego szukasz mnie, czy myślisz o mnie tylko w kategorii wspomnień, jakiejś historii? Dlaczego myślisz, że już nic się nie zmieni? Dlaczego nie wierzysz, że mogę zrobić coś nowego?
Kochani siostry i bracia, zmartwychwstanie nie wydarzyło się, żebyśmy mieli piękną teologię. To nie jest mit ani metafora. To rzeczywistość, która zmienia wszystko. Wydarzyło się, abyśmy mieli nowe życie dzisiaj. Jezus żyje i oczekuje, że nasza wiara też będzie żywa. Wiara, która będzie nas przenosić przez trudności. Wiara, która będzie też dalej mocna, kiedy przechodzimy przez sukcesy. Wiara, która jest mocno zanurzona w Piśmie Świętym i w naszym Panu i chodzimy w mocy obecności Ducha Świętego na co dzień. I z tego, z tego słuchania również Słowa Bożego bierze się nasza wiara. I to jest nasz cel, kochani. I kończąc, chciałbym wezwać nas do życia w mocy zmartwychwstania. Bo jak już wielokrotnie dzisiaj było powiedziane, Jezus żyje, On zmartwychwstał, On nie jest w grobie. A jeśli On żyje, to i my możemy, powinniśmy, wręcz musimy żyć inaczej. Bo zmartwychwstanie oznacza, że grzech nie ma ostatniego słowa. Amen. Zmartwychwstanie oznacza, bracia i siostry, że lęk nie ma ostatniego słowa. Zmartwychwstanie oznacza, że śmierć nie ma ostatniego słowa. Ale tak jak śpiewaliśmy kiedyś tam, Maranata, przyjdźcie Pan Jezus i spotkamy się z Nim. A jeżeli nie dożyjemy tego czasu, to każdy z nas kiedyś umrze i spotkamy się z Chrystusem. I to będzie piękne, to będzie niesamowite. Pytanie tylko, czy wiemy, co się wydarzy po śmierci. Czy nie unikamy tego tematu? Czy nie uciekamy od tego? Właśnie uciekamy i szukamy w martwych miejscach. Ale bracia i siostry, Słowo Boże mówi nam i wierzymy, że ostatnie słowo należy do kogo? Do Jezusa. Więc trzymając się tej całej historii, tego słownictwa, mógłbym powiedzieć tak: nie przynoś mu olejków i wonności na pogrzeb, ale przynieś mu wiarę. Zacznij wierzyć, modlić się i oczekiwać z wiarą. Otwórz mu dzisiaj swoje serce na nowo. Zaufaj Jego słowu, bo skoro On żyje, to i twoje życie może być pełne Jego obecności, twoje życie i moje życie może być pełne Jego mocy i nadziei. Amen. Zapraszam was do modlitwy. Chcemy o to się modlić. Chcemy wołać do naszego Pana i prosić Go, aby spotykał się z nami tu, gdzie jesteśmy i aby mógł, aby ta wiara mogła nas na nowo żyć. Abyśmy na nowo zaczęli wierzyć, że On ma moc, że On jest żywy, że On jest realny, że On nie chce, abyśmy tkwili w przeszłości, ale mieli świeże, nowe spotkanie z Jezusem. Módlmy się o to.